Powitanko! Urodził się kolejny, ale już ostatni źrebaczek, jak zwykle ogierek. Jak już zauważyliście, jest to maść izabelowata. Mama jest Izabelką, tata był karym kłoterkiem i wyszedł nam Izabelek. Jaki dzielny źrebaczek jest. Tak? Jaki dzielny, się patrznął w oczko, biedactwo. Bo się przeturlał. No, taki jaki odważny źrebacek. Cześć, kochany. Mama, dumna mama i źrebaczek. Jak widzicie, ma krzywe nóżki, wszystkie cztery, ale na szczęście mamy na miejscu weterynarza, który jest specjalistą od spraw źrebaczkowych i takie przypadki są doskonale znane i wie, jak zareagować. Dlatego też maluszek dostał owijki, na razie na przednie nogi tylko, żeby przednie się nogi utwardziły i naprostowały. Oraz dlatego też są wypuszczone na padoku leśnym, gdzie jest ziemia zbita i twardsza, bo takie są też zalecenia. Musi chodzić po twardym. Również w stajni słomę zastąpiła płytka warstwa trocin. Wszystko, aby źrebaczkowi jak najlepiej się chodziło. Na tych nagraniach ma on mniej niż dwanaście godzin. Pamiętajmy, że pierwsze kilka dni jest kluczowych dla wzmocnienia nóg. Z tego co wiem, dostał też jakiś zastrzyk, który miał sprawić, że nóżki będą bardziej podatne na naprostowanie, że tak powiem. Wszystko pod konsultacją weterynarza, także nie macie się o co martwić. Z źrebaczkiem jest wszystko git. Tutaj postanowiliśmy pooprowadzać trochę Bell na uwiązie, ponieważ źrebaczkowi zalecana jest jak największa ilość ruchu, bo wszyscy wiemy, że ruch to podstawa. Źrebaczek, który się dużo rusza, będzie w pełni zdrowy i silny. I to właśnie ruch jest tutaj kluczowym elementem, który pomoże mu naprawić nóżki.
Tutaj jest źrebaczek już dwa dni później. Jak widać, zwłaszcza na przednich nogach, jest duża poprawa, ale jeszcze nie jest tak, jak być powinno, także dalej nóżki są bandażowane, żeby wszystko dalej się polepszało. Rusza się też dużo lepiej, nóżki zapewniają dużo więcej stabilności niż wcześniej. Pięknie, dupka. Cześć, przywitaj się. Powiedz, jak masz na imię. Jeszcze nie masz imienia, nie? Cześć. Cześć, myszko. Ojeju. Ojeju. Cześć. No cześć, kochany. Ojej. Dzień dobry. No dzień dobry. <laughs> Dupka mała. A kuku. A kuku. A kuku.